O tym?
Szymek.
Mam jednego kolegę.
Kepcio.
Mam jednego kolegę, który dobrze gra.
Jakiego? No, a ja dobrze gram.
I on ma pierwsze miejsce. Zawsze. I on może nam się przydać. Później go zaproszę.
Nie, ja nagrywam tylko do kontentu, a nie do najlepszości.
Ale chcesz mieć najlepszego koleżka, który ci będzie mógł pomagać?
Nie, nie chcę.
Do odcinka?
Wiem, to jest dziwne, ale nie chcę.
Ale to będzie dobry, dobry ziomeczek dla ciebie.
No i?
Na tym odcinku.
Mówię, że nie chcę.
Kojarzysz na T?
Matę?
Mm. Ktoś inny. Mój koleżka. Dobra, ja datuję tam do ciebie, dobra? Widzę cię.
Ej, ja mam pomysł. Ja sobie zlutuję, ja sobie wezmę jakąś broń, wejdę na drzewo i będę wszystkich zabijał. A ty po mnie ten... Po mnie macy zniszczysz.
Mhm. To jest plan C.
Dobra, drugi kill. Gdzie ty jesteś? Dobra, tu.
Jeden przy domku. Mam tutaj potkę.
A to jest w ogóle, to jest ta miejscówka, co wcześniej tutaj tą snajperkę upuściłem chyba. No, to jest to miejsce.
No.
I tam biegłem, patrz, tu biegłem.
Ale tutaj słabo nie mamy jakiejś broni.
Tu biegłem, tam się zabudowałem i tam mnie typ zabił.
Mam broń, mam broń, mam broń, mam broń. Mam ulepszenia do broni. Mam kolejną snajperkę. Ja wchodzę na górę zobaczyć, czy coś jeszcze. Wiedziałem. Mam przepychaczkę, żeby coś.
Ej, dobra, chodź do mnie. Patrz, podejdź tu do mnie, do mnie.
No.
I powiem raz, dwa, trzy i jak będzie trzy, to skocz. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Dobrze. Tu lepiej uciekaj.
Nie, nie uciekam. Ja siedzę w krzaku.
Ja też się ukrywam.
Czekaj, typ idzie. Typ idzie, okazja. Okazja. Taka okazja, jak nigdy jej nie było. Dobra.
Fuck! Dorwał mnie!
A, tam! Tam! Nie, czekaj.
Dorwał mnie, typo! Wziął moją przepychaczkę.
Nie no, ja nie mogę, ja jestem wszędzie okrążony przez ludzi.
Musimy chyba potrenować.
Nie, zostaw mnie. Ja się uleczę i porobię ich, ale zobacz na moją pompę, ja mam jedną szansę. Albo po prostu zrobię takie coś.
A ja miałem przepychaczkę. Ratuj mnie i mam do ciebie. Żeby uciec.
Dobra, biorę.
200 IQ, żeby uciec, żeby tak odlecieć. Wiesz? Sprytne? A nie tak szybko.
Aha! O Jezu, ale się <laughs> przestraszyłem. Myślałem, że ginę.
Przepychaczka ci uratuje. <laughs> Tupsko.
Jezu, nie trafiam. Ja się obracam.
Dobra.
Nie wiem, co ja robię. Ja mam całe obsikane gacie teraz.
Mhm. Widać, że tak uciekać od niego. Ratuj mnie, ja tak szybko się odrodzę i...
O, mam pomysł.
Jaki pomysł? A skąd myślałem, że to jest on tu? Ej, skąd ty tak myślałeś, że to jest on? Ty haczyku jeden.
Aha. Boty ich rozwaliły.
Dzięki Bogu. <laughs> Pomogli nam.
Aha. Mnie też. Za chwilę.
Armia boty.
Aha, akurat tu musiał być typ. No dobra. Dobra, jakoś go porobię. Czekaj. Na umysł. Na umysł. Z której strony?
Mhm. Albo ty to inaczej od góry chyba.
Albo się po prostu w kartonie uleczę.
<laughs> W prezencie.
Dobra, i patrz, teraz cyk, cyk, myk, cyk, cyk, pyk, tyk. Elo.
A on chyba chce zrobić teama, ten wariatek jeden.
Nie, może tak po prostu kucał. Z szczęścia, że mnie zobaczył. Żeby zginął.
Mhm.
Epicki pistolecik. Robi wrażenie, umiem dzielenie i mnożenie.
Zgadza się. To dużo nie ma skrzynki. No to są skrzynki. No ta broń. Ja nienawidzę tej broni.
Ej, bo w ogóle na moim kanale są randomowe rzeczy nagrywane. Ostatnio nagrałem tego Among Usa, ale nie wrzuciłem jeszcze. Teraz będę wrzucał Fortnite'a.
Mhm.
Ostatnio też Rocket League'a wrzuciłem. Meczyk rankingówkowy, tak po prostu.
Mhm, mhm.
Po prostu na moim kanale wszystkie gry gram.
A ile masz lajków? Co? Ile masz lajków? Kolego. Przyjacielu.
Co?
Ile masz tam lajków?
Ile subskrypcji?
Mhm.
Nie pamiętam, ale coś około 245. Coś około chyba tyle.
Ja bym mógł obejrzeć parę odcinków twoich.
Chyba wiesz, jaką mam nazwę. Czy nie wiesz?
Szymon Pro?
Nie.
Czy jak?
Kiedyś miałem Szymon Pro.
A jak teraz?
Szymon Kazik, bo Kazik to mój pseudonim. Nie wiem czemu, ale muszę każdemu to mówić. Czemu odpalasz tą Brawl Starsa?
Sorry. <laughs> To nie było to, przepraszam, muszę się to wyciągnąć.
Ja mam Surge'a na 21 randze.
Serio?
No serio. Co ostatnio grałem i trafiłem Leona i se na 10. level go zrobiłem. A w ogóle my tu gadamy o Brawl Starsie, a my tu gramy Fortnite'a.
<laughs>
Bo wiesz, czasami jak mi się nudzi, to tam mogę wejść na Brawl Starsa i se zagrać.
O, już jestem, już jestem. Już jestem. Dobra, już jestem, jestem, jestem. Już. Dobrze. A, tam.
Ja se jem owoce, pomidory i te sałatki. Z ludzi, których zabiłem.
Serio? Już tu jest za cicho.
Dobra. Jeden zabity. Weź tu chodź, bo tu jest klepa normalnie. Klepa miesiąca.
Lecę, lecę, lecę.
Klepa miesiąca.
Lecę, lecę, lecę. Lecę.
Dobra. Od razu spamerka.
Z drugiej strony. Fuck.
Tak szybko? Dobra, jeszcze tam ci pomóc.
U mnie.
Aha, bo za mną jeszcze są jacyś typy. Dobra, czekaj, chodź, razem ich najedziemy, bo oni są pewnie łatwi do pokonania. O, razem siła.
No chyba tak, bo to są boty. Razem siła.
On mnie chyba z kilku centymetrów mnie trafić nie potrafi.
Dostał. Ja zabieram te rzeczy. Musimy się przydać.
To tak. O nie. Lecimy.
Ups, Śnieżka poleciała. <laughs> O tu, Śnieżka. Ups. Dostał?
Ej, co ja tak szybko wbiłem levele?
Hmm?
Dobra, to lecimy na te śmiercze sady, bo tam typy są. Bo ja mam zaznaczone w okrągu. O, widzę typa, jak lata. Tą epicką nową. Dobra, to ty do mnie idź, a ja sobie do nich tam przylecę. Ty. Niespodziankę mu robię. Albo w sumie nie, bo ja nie umiem celować. Aha, dobra, a Jezus Maria. Dobra, lepiej mi pomóż, bo tak mnie zesnajpował, że 20. Aha. No to dobrze, że ja przeżyłem w ogóle.
O Jezus. Ej, ja się kryję. Kurde, do mnie. A ja miałem śnieżkę na niego.
Ja mam jakiegoś spocucha. Nie. Ja nie chcę. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Nie.
To ja.
Proszę. Proszę, nie, Auro, proszę, nie rób mi tego dzisiaj. Albo jutro mi zrób, dobra?
Co mi się dwóch?
Nie miałem szans.
Specjalnie oni chyba coś planowali na nas. Jak szło? Dobrze?
W miarę. Dobra, daj go to. Jeszcze jedna runda i wrzucam.
Ja dałem. Wrzucaj w końcu najlepszy odcinek świata już. Nowy, lepszy.
No nie, nie najlepszy.
Tak, będzie lepszy odcinek. Trochę słabo, ale troszkę się ulepszy.
Ej, w sumie. Ej, dawaj udajemy, że robimy Q&A jakieś.
Mhm.
No tak, ty mi zadajesz pytanie, a ja odpowiadam. Związane z moim kanałem.
Ile lajków nazbierałeś dzisiaj?
0.
Zero? O.
A subskrypcji to nie wiem.
Chyba więcej chyba nazbierałeś. Subskrypcji chyba.
Nie no, 0 lajków, bo ja jestem malutkim youtuberem.
No zobaczymy. Zero? A da?
Gościu, to ja mam nawet mniej niż mój wujek ma na tym, na YouTubie subskrypcji.
Dobra, tak zero na razie. A ja ci polecam pewien jeden kanał dla ciebie do obejrzenia. Ci polecam bardzo.
No.
Serdecznie. Jeremiego.
Kto to?
To też youtuber. On też nagrywa. Na YouTubie. Kiedyś nagrywał, a teraz miał dzisiaj zrobić odcinek Skywarsów dla graczy, specjalnych graczy, dla ciebie, dla mnie, dla innych graczy.
No dawaj dalej Q&A.
Dobra. Od ilu zacząłeś właśnie nagrywać?
Tak, naprawdę to 2 lata temu, ale 2 lata temu usunęli mi konto.
Mhm.
No, znaczy 2 lata temu to nagrywałem, miałem taki kanał, tylko że on był bardzo i to bardzo głupi. Nawet nie musiał nikt tego oglądać. Aha, dobra, to później se Q&A zrobimy, jak nową grę zrobimy. Bo ja nie, ja umieram. Ha, gościu mnie trafi. Dobra, jednak potrafi. Dobra, a nie.
Aj! Ja do niego biegłem!
No dobra.
Specjalnie.
No to ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku z Fortnite. Czekaj chwilę.
Albo Minecraft.
Zapomniałem, jak to się <laughs> Ej, zapomniałem, jak to się wyłącza. <laughs> Ale jestem głupi. <laughs> Nie no, chyba tak, co nie?